Cześć, zapraszamy Was na nowy filmik
Z cyklu Planszomania.
Dzisiaj pokażemy Wam gry z serii Story Cubes, które mają pobudzić naszą wyobraźnię. Zapraszamy.
Dobrze, w kości Story Cubes możemy grać na różne sposoby. My zaczniemy takim sposobem, jaki jest opisany w instrukcji. Także jedna osoba zostaje narratorem gry i ona bierze wszystkie 9 kości, które mamy w zestawie. Rzuca nimi. Tu nam się losują różne obrazki. Przybliżymy, żebyście zobaczyli, jakie są. I pierwsze 3 kości, które przykują naszą uwagę, to będzie początek historii. Kolejne 3 to rozwinięcie i następne, ostatnie 3 to zakończenie. Więc możemy sobie na przykład ustawić jakoś, tak, pobawmy się w taki sposób. Będzie może trochę trudniej, ale zobaczymy. Spróbuję zacząć. Tutaj mamy, tak, bo narrator zaczyna nam grę od słów.
Dawno, dawno temu. Dawno, dawno temu.
Tak, i potem następna osoba już patrzy na kości i próbuje wymyślać. Mamy bardzo starego żółwia Tymoteusza, który dostaje pewnego dnia pocztówkę od swojego kuzyna zza dalekiej wody. I kuzyn zaprasza go na swoje 200. urodziny. Dlatego żółw myśli, no warto by było się wybrać na te urodziny. Ale do przejścia ma bardzo długi most, jest to męcząca droga. I niestety myśli, że już nie zdąży przejść. Dlatego
Dlatego wrócił się do domu, bo pomyślał, że może tam znajdzie bilet autobusowy. I kiedy wracał, spojrzał do góry na niebo i zobaczył, że z nieba zlatuje spadochroniarz. Więc podszedł do niego, żeby się go o coś spytać.
I tutaj właśnie mamy 3 ostatnie kostki, które powinny nam zakończyć tę historię. My możemy wymyślić jakieś zakończenie, albo możemy Wam zostawić, żebyście w komentarzach napisali, jakie według Was mogłoby być zakończenie tej historii. Te 3 ostatnie kostki możecie sobie w dowolny sposób przestawić, ale to właśnie samolot, odcisk stopy i namiot powinien w zakończeniu historii się pojawić. Więc piszcie w komentarzach, tak, czekamy na wasze zakończenie tej historii.
Czekamy.